Witajcie, moi drodzy, przy truskaweczkach jesteśmy. Jak tam smakowały, tu akurat odmiana rumba. Jeszcze gdzieniegdzie tam się uchowały, także bardzo mało w tym roku było, bo pomarzło u nas na Podlasiu. No ale może za rok będzie lepiej. Teraz taki okres już jest po owocowaniu, że można poszukać tych tak zwanych flanc i po prostu je ukorzenić. Także u nas, zobaczcie, tutaj nawet zwisa, nie trzeba daleko szukać. I po prostu co robimy? Podstawiamy doniczkę z żyzną ziemią i po prostu tutaj kładziemy, leciutko ugniatamy i po prostu za jakieś 2 tygodnie mamy ładną już sadzoneczkę, nową truskawki swoją, tak? Nie musimy kupować, a wiem, że ceny truskawek no są różne sadzonek, tak? Czasem 2 zł, czasem 5, a widziałem nawet i po 10 zł, więc po co przepłacać taki sadzonek? Kupimy 15, to zobaczmy, już jest jakiś wydatek, tak? A tak mamy swoje. Także nic trudnego, szukamy po prostu flanc i po prostu jeszcze myślę tydzień, dwa będzie coraz więcej tych flanc. Także będzie można ukorzenić. Cześć, moi drodzy.